Cześć, z tej strony URBEX Masa. Dziś w gościnie na naszym kanale występuje B M P Urbex.
Siema.
Dziś będziemy zwiedzać dom, który przez wielu ludzi nazywany jest domem mleczarza, więc zapraszamy do eksploracji. Dobra, już jesteśmy w środku. Na sam dzień dobry widzimy, że musi być to naprawdę ładnie, nie?
No.
Spójrzmy na lewą stronę. Tu jest kuchnia. No kuchnia też ma swoją wielkość, ładną. A tutaj chyba bar był taki, nie?
Taki aneks, nie?
Taki aneks, no.
Trochę.
Pokój z aneksem kuchni.
Zresztą pajęczynę.
Ładny.
No. Ciekawe, ile lat opuszczony jest, poczekaj. Jakaś gazeta tutaj jest, relaks i kolekcjoner Polski. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok.
To jest dwa tysiące czwarty coś.
Chyba cena trzysta złotych.
Uhuhu.
Pięknie.
Tu co mamy?
Dobra, słuchajcie, najpierw pójdziemy prosto, czy tak jakoś? A tutaj, nie chyba.
O!
Mikrofala.
A co to są pokoje
No tu też jakieś pokoje, łazienka, to zaraz przyjdziemy. Tylko najpierw tutaj chcę wam pokazać. Tu nie wiem, czy taka spiżarka jest.
O Jezu, jaki pająk. O!
Tak, tu jest spiżarka. Zobaczcie, ile tutaj tych słoików jest. Tu jest, jest to taka, taka spiżarka, wiesz, to nie jest jakaś taka piwnica, w sumie też można ją nazwać. A, tu jest kotłownia.
Znowu mi uciekasz, panie.
Tu jest kotłownia. Dobra, przejdźmy. Czekaj, co to jest tutaj? Nasiona warzyw, patrz tutaj. Nasiona warzyw na, na taśmach.
Nasiona kwiatów tu masz też.
No, a tu nasiona kwiatów, no, po tej stronie.
Czekaj. Mamy sobie zdjęcia.
To jest taki, wiesz, widzę rzeczy.
Ty, a to nie jest takie, takie... W tym mleczko też nie brali?
To do mleka, no.
No właśnie.
I zawsze jak nagrywam, zapominam, jak to się nazywa. A później, po nagraniu, dopiero będę wiedział.
No, takie zawsze.
A to przeważnie tak jest, nie?
Nie wiem.
Dobra.
Nie wiem, jak to się nazywa. Ty,
No.
to jest coś zrobione z końcówką od prysznica.
Co w lato, wiesz.
Ale fajnie byśmy nie zostawili.
Poczekaj, tylko najpierw sobie sfilmujemy. Później sobie porobimy zdjęcia.
No już dom ma swoje lata. Widać, że go, że strasznie długo nikogo tutaj nie było. Jakieś książki. Władcy marionetek.
No tu też jest, zobacz, pełno książek.
Science fiction. No.
Obrazy.
Ciekawe jakie książki czyta Ewo Kopczyński. Będę orał śnieg. Narwik. To jest za... To jest nie książka? Ja, książka Tajemnica Uranii. Zobacz, co mają takie... Tu coś jest? No, też są tutaj. Patrzcie, chyba coś żelazko w środku, czy... Nie, pusto. Ale zobacz, jaki stary karton.
No.
Jakiś producent. Zakłady metalowe. Tarnobrzeg, koło Tarnobrzega. A to co tu jest? Też od świeczek. Jakie starodawne już. Polsko-chemia, spółdzielnia pracy. Dobra. Tu jest też jakiś pokój. No to jest bardziej o, pokój sypialniany. Widać, że ktoś lubił czytać książki. Tu jest tak samo pełno. I tutaj na lewo mamy to samo. Tutaj co to jest? Geografia astronomiczna. Tutaj druga wojna światowa na morzu. Widzę, że bardzo dużo ciekawych książek można tutaj znaleźć. Tutaj coś jest? Nie, tutaj pusto. Tutaj są kosmici, kosmiczni bracia. Patrzcie, jaką, jaka stara lampa z żaróweczką. No chyba żarówka, no żarówka jeszcze nie jest przepalona. Tu jakie okiennice. Patrzcie, ile tutaj jest tego, tych pajęczyn. Tutaj tak samo ściany popękane. Zobaczymy, przejdziemy teraz do następnego pokoju. Tu jeszcze stary kuchenny piec. Dobra, przejdźmy dalej do tego pokoju. Muszę jakoś przejść. Jest tu coś ciekawego?
No słuchaj.
O!
O, następne książki.
Tu masz fajną
Zobacz.
O, ale kominek.
rzecz.
Uuu. Tak to się nazywa to, fachowo?
Nie.
To jest powiększalnik do fotografii analogowej, nie?
No właśnie. Widocznie to się fotografią interesował, nie?
No.
Ale fajne znalezisko.
Ty.
Takie szurnięcie, wiesz?
To może my tu, wiesz?
Nie, nie.
Wiesz, że ktoś przyszedł?
Kuźwa.
Co to?
Sama spadła ta.
No bo Davis poruszył, wiesz?
No, ale no.
A co spadło?
Gazeta się przesunęła, wiesz?
Aha!
Ale słyszałem, jak się gazeta.
Ale dobrze słyszałeś.
No.
Ty masz ten słuch.
Dobrze słyszałeś.
O, moje serducho.
No to interesował się też fotografią, nie? Ale też malarstwem tak samo widzisz.
No, właśnie.
Zobacz. Słoneczniki. Nie, jak też tak fachowo to się nazywał ten obraz, nie?
Mhm. Tak, było tak, ale co, kto to pamięta?
No i wprost.
Wiesz co, no ciekawe też jest to, że to był mleczarz, nie? Z drugiej strony masz firmę, która zajmowała się jakimiś nasionami.
Tak, tak. Pokaż.
Nasiona, tak?
Tam też właśnie było coś, nie?
Tak.
O tych nasionach kwiatów i... I co tam jeszcze było?
Nasiona kwiatów i jeszcze to coś tam było, ale już nie pamiętam dokładnie. A czekajcie, co to jest za, za sprzęt? A, to jest taki grill.
No właśnie.
Widzisz?
Chciałam zobaczyć datę.
Antena. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy dalej.
Kalendarz.
Ja spróbuję tutaj.
O, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Nie, chyba tak bardziej sfilmuję. O, tutaj jak zobaczymy. Słuchaj, masz może podświetlenie? Bo ja tutaj tak nie przejdę.
Co?
No ale tu w sumie co mamy? Łazienkę.
Kultura jeszcze.
O, wielka ta łazienka, trochę jest rozmiarów.
Bardziej tu masz.
Zobacz, tu jest łazienka.
Świeczki były.
Ale ślicznie. Małe świeczuszki.
Co tu są?
Tak. Mini świeczuszki.
Nie, tam też były jakieś świeczki urodzinowe chyba, nie?
Fajne. Myśl... Myśleliśmy, że to są te. Jak to się nazywa?
Zapałki.
Zapałki. To takie mini świeczuszki. Pasztet? Pasztet?
Ale zobacz, już też pleśna wchodzi, nie? No to...
No.
No wiesz, nieogrzewany jest ten dom.
Nie ma się co dziwić.
Nie, to ładnie wygląda w tym pokoiku, nie?
Mhm.
Taki żyrandol.
O Jezu, pająk se zwisa. Tu w ogóle jest strasznie dużo pająków.
Tam jeszcze żarówka jest. Jeszcze cała, nie przypalona, nie?
Mhm. Tu są wszędzie żarówki, wiesz?
Fajne miejsce, ciekawe. Co?
We wszystkich są.
We wszystkich są żarówki?
Tak.
Ciekawe, co są. A patrz, tu też jest cała. Tu też cała. Prądu nie ma, zobacz. Nie, nie ma prądu. Dobra, idziemy, przechodzimy dalej.
Komary już tu się pojawiają. O Boże.
O, dużo, dużo.
A ty poruszyłeś?
No poruszyłem i dlatego gazeta tak.
O, i zjeżdżają.
No, się ześliznęła. Ale dobrze słyszałeś.
No to jest łazienka, ale ładna łazienka, no.
Tu jest łazienka, no. Weź podświetl, bo tak.
No, tak coś, ale widać ładnie, widać.
No widać, widać.
Coś widać.
Dużo, nie?
No.
Zobacz, i następny dom opuszczony, nie?
No.
Taki ładny.
Są? Główne drzwi tak zamknięte.
Mówię główne drzwi, ale...
Ale zobacz, jak tutaj długo nikogo nie było, nie?
Mhm.
Patrzę po tych wszystkich pajęczynach.
Tak. Drobinkę.
No dobra, wtedy tutaj mamy tą część zwiedzoną.
O mikrofala.
Tak, widziałem, no. Mamy tą część zwiedzoną, teraz przejdźmy tam do tych szopek, nie?
No.
Tak tu się prezentuje dom z zewnątrz. Patrz, jakie jeszcze starodawne okiennice. Teraz przejdźmy tutaj do tych dwóch szop. No tutaj też na pewno coś było, ale już niestety się zawaliło. Też jakaś tam, widzisz, dobudówka chyba była najwidoczniej.
Co była?
Jakaś dobudówka to, ale widzisz, się zawaliła, nie?
Aha.
Dobrze, o, tutaj są butelki
Tak, nie?
starodawne, no patrz, po mleku. Jest, jest sporo, słuchajcie. Jest naprawdę dużo, zobaczcie. Ale jak jest, ale zobacz, jakie starodawne jeszcze.
Boże, jakie widzę dziury.
Są stare perlowskie, jakieś pod drzwi przynosili, nie?
Tak.
Te butelki. Nie wiem, czy tam, no jakoś tam wejść chyba nie wejdę.
Ale ile ich tu?
Tutaj tak samo nie chcę, wiesz, rozwalać niczego. Zobaczymy tutaj.
Nie, to...
Zobaczymy następne szopki.
Aha.
A zobacz, ile tych butelek jest, nie? Mnóstwo. Tutaj też coś jest. To chyba raczej zwierzyny chyba jakieś <laughs> nie trzymał żadnej chyba, co? Bo widzę, że ja tak tylko sobie tutaj zerknę. Nie no, może jakieś tam świnki trzymał też.
Może mu dowozili to mleko, wiesz.
Nie, tu nagrzewnicę miał, widzę. Leży. Tam dalej już nie będę wchodził. Bo bez albo w sumie dobra, wejdę. Jak już jestem tutaj, to wejdę, pokażę wszystko. No to jakieś chyba mamy jeszcze przetwory w tym. W skrzyniach. No to jest ta chyba nagrzewnica. Na to nie wygląda, chociaż mogę się mylić, ale raczej... Raczej to...
Tak, ale to wygląda już trochę na mały chlebik, nie?
Tak, no chlewik, no ale patrz, to jest nagrzewnica, ale chyba tak. Chyba to była. Tak, widzisz, tutaj wysypowali.
No właśnie tak widzę.
No. Tu jakieś wężyki. Nie wiem do czego. No, tu jakieś segregatory są, czy? Tak, segregatory. To musiał też jakąś jeszcze oprócz oprócz tego z rozlewni mleka, no bo tak można to powiedzieć, nie? To jakąś chyba inną też firmę miał, nie?
Mhm.
Jak się nie mylę. No dobra. Zobacz, jak tutaj, jak to wszystko jest zarośnięte, nie?
Mhm.
Wszystko, szkoda domu. No dobra. Będziemy na tym kończyć już zwiedzanie. Żegnamy się z wami gorąco w ten deszczowy i zimny dzień. Na razie trzymajcie się. Cześć.